Podnieść dupę kota.
Kotek?
Jesteśmy z kociakiem w Górach Stołowych, a dokładnie w Błędnych Skałach. Dochodzimy już do punktu, gdzie się kupuje bilety i rozpoczniemy około 40-minutową pętlę wśród Błędnych Skał. Zobaczmy, co u kota słychać. Kocie! Co tam u kota słychać? Co powiesz do kamery? No? Kotek już się trochę zmęczył, dlatego aktualnie jest przenoszony w plecaku.
Tak jest.
Wcześniej trochę na smyczy chodził, ale nie tak dużo. Kotek bardzo prosił, żeby wyjść z plecaka, więc spełniliśmy jego marzenie. Aktualnie stara się iść ładnie na smyczy. No, ojej. No, jak widać, często kotek ma lepsze zabawy niż chodzenie na smyczy.
Chodź.
Najlepszą zabawą jego to jest gryzienie trawy.
<laughs> Skakaj drzewo.
Albo wskakiwanie na drzewa.
Chodź.
No, chyba by dziubnął trawkę. Tak jest. Dobra, przejdźmy sobie do kilku informacji praktycznych. Na miejscu funkcjonują dwa parkingi. Pierwszy, który my wybraliśmy, znajduje się dokładnie tutaj. Jest darmowy i stąd do kasy biletowej przy Błędnych Skałach poprowadzony jest niebieski szlak o długości 3,4 km. Drugą opcją jest parking praktycznie przy samym wejściu do labiryntu. Ma on jednak dwie wady. Kosztuje 30 zł, a ruch odbywa się tutaj wahadłowo co godzinę przez 15 minut, czyli na przykład możemy wjechać od godziny 11 do 11:15. Zjazd także odbywa się co godzinę, z tym, że zaczyna się w połowie każdej godziny, na przykład od 11:30 do 11:45. Na sezon 2020 bilet normalny kosztuje 12 zł, a ulgowy 6 zł. Jak wiadomo, bilety z roku na rok drożeją, więc w opisie pod tym filmem podam link do strony Parku Narodowego Gór Stołowych, gdzie znajdziecie aktualne ceny. To tyle suchych faktów. Powoli wchodzimy do labiryntu. Na początek udamy się na lewo, na punkt widokowy Skalne Czasze, skąd przy dobrej pogodzie, czyli taką jak mamy dzisiaj, zobaczymy Szczeliniec i Karkonosze. Okej, wróćmy na nasz skalny labirynt. Przejście całej trasy nie powinno nam zająć dłużej niż 40 minut, wliczając to czas na robienie fotek. Podążając wyznaczoną ścieżką z drewnianych desek, będziemy mijać wiele nazwanych formacji skalnych. Najbardziej znane i charakterystyczne formacje na mapie Błędnych Skał to numer 3 Okręt, numer 6 Kurza Stopka i numer 8 Przesmyk Liczyrzepy.
Zobaczmy jeszcze, jak wygląda pozostała część trasy i co ciekawego ma do zaoferowania to skalne miasto. Po przejściu labiryntu skalnego wracamy do miejsca, gdzie kupowaliśmy bilety. Poprowadzona jest tu bardzo przyjemna ścieżka wiodąca przez las.
Uwaga, uwaga. Snowy zdobył swój pierwszy szczyt. Jak tam jest na górze, kocie? Hmm?
Opuszczamy już Błędne Skały. Zostało nam już tylko przejście niebieskim szlakiem do parkingu, gdzie stoi nasz samochód i możemy już wracać do naszego hotelu w okolicach Kudowej Zdrój.